Witam, z tej strony Tymek. Dzisiaj zajmiemy się składaniem mojego nowego komputera, za którego dałem dwa tysiące trzysta złotych. Będzie on zawierał nowe części, oprócz karty graficznej, którą jest M S I G T X dziewięćset siedemdziesiąt, zakupiona po okazyjnej cenie. Film o niej możecie znaleźć na kanale, link w opisie. Robię przesiadkę z laptopa Acer Predator piętnaście. Przed przedstawieniem dokładnych części, których użyłem, dopowiem, że dałoby się złożyć trochę lepszą jednostkę, chociażby z i pięć dziesięć czterysta F, lecz wtedy wyszedłbym lekko poza budżet oraz musiałbym oszczędzić na płycie głównej, pamięci RAM oraz zasilaczu, a składam ten komputer z myślą o upgrade'cie procesora. Zaczniemy od płyty głównej, a jest to Asus TUF Gaming B czterysta pięćdziesiąt plus dwa, czyli jak już możecie zauważyć, będzie to platforma oparta o procesory ze stajni A M D, bardzo dobra sekcja zasilania oraz duża kompatybilność z różnymi generacjami procesorów Ryzen. Obecnie będzie na niej siedział procesor Ryzen trzy tysiąc dwieście A F, jego chłodzeniem zajmie się bardzo wydajna Fera pięć. Karta graficzna, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to M S I G T X dziewięćset siedemdziesiąt z poprzedniego filmu. Pamięć RAM Crucial Ballistix R G B Black szesnaście gigabajtów D D R cztery trzy tysiące sześćset megaherców o opóźnieniu C S szesnaście w dwóch kościach. Dysk to Lexar N M sześćset dwadzieścia na interfejsie M dwa o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Zasilaniem tej jednostki zajmie się Silentium P C Vero M trzy siedemset watów, certyfikat osiemdziesiąt Bronze Plus. Dzięki dużej mocy będzie on działał bez włączonego wentylatora oraz zachowa największą sprawność, gdyż zestaw po overclockingu maksymalnie pobierze około dwieście pięćdziesiąt do trzystu watów. Obudowa to Genesis iRid pięćset pięć M I D I, bardzo ładna, tania obudowa ze szkłem hartowanym, która umożliwia bardzo sprawny cable management. Tak prezentują się podzespoły, przejdźmy zatem do złożenia tej bestii. Tak wygląda obecnie płyta główna. Jak widzimy, pamięć RAM została zamontowana, sam procesor Ryzen trzy tysiąc dwieście A F, nóżki od chłodzenia również, dysk M dwa także na swoim miejscu. Postanowiłem również zamontować chłodzenie przed włożeniem płyty do komputera, gdyż nie jest ono aż takie wielkie, żeby przeszkadzało w montażu. Tak prezentuje się obudowa. Ujrzycie teraz, jak wygląda komputer po złożeniu. Na pewno będę musiał dokupić stojak na kartę graficzną, gdyż dosyć mocno opada w slocie. Myślę, że wynika to z lekko uszkodzonego uchwytu. Tak wygląda on po uruchomieniu. Zainstaluję na nim system Windows dziesięć wraz ze sterownikami, podkręcę procesor i pokażę Wam jego wyniki w benchmarkach oraz w grze Wiedźmin trzy, jak i C S G O.
Tutaj mamy wynik procesora z programu C P U Z. To jest wynik bez podkręcania. Jak widzimy, osiągnął tutaj na pojedynczym rdzeniu trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Na wszystkich rdzeniach osiągnął tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy. No i podkręciłem go, ogólnie mogę Wam pokazać od razu już ten najwyższy wynik, który udało mi się osiągnąć. No jest to cztery przecinek jeden gigaherca. Tak się oto prezentuje wynik. Udało mi się go ustabilizować na napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta. Czyli dokładnie to jeden przecinek trzydzieści trzy do jeden przecinek trzydzieści sześć wolta. Tak, tak to napięcie skacze. Próbowałem wbić na cztery przecinek dwa gigaherca, ale już nieważne jakie napięcie dawałem, to nie było to stabilne, więc zostałem przy takim ustawieniu. Temperatury są dość fajne. Maksymalna temperatura to siedemdziesiąt stopni, a w grach to przeważnie okolica pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Jestem zadowolony z wyników. Tu macie wykres, który porównuje go do mojego starego laptopa, także upgrade na pewno będzie odczuwalny w grach. Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę oraz suba. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć!